Możemy powiedzieć, że zadowoliliśmy się remisem z Zagłębiem Lubin na wyjeździe, gdzie cały czas goniliśmy wynik, natomiast na pewno tam była zdobycz jednego punktu, a dwa straciliśmy z Górnikiem Zabrze, gdzie nie powinniśmy sobie pozwolić wydrzeć zwycięstwa. Skończyło się remisem i tam gdzieś można by upatrywać straty jednego punktu w tych dwóch spotkaniach. Także no, mniej więcej można powiedzieć, że jest okej. Jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie my uciekamy, ale radziliśmy sobie z tym naprawdę dobrze. Doszło do sytuacji nawet, kiedy mieliśmy 7 punktów przewagi, zostały tylko 4, także przy tej nowej sytuacji, jaka była, ona od dawna już taka nie była. Radziliśmy sobie rzeczywiście dobrze i z tego też trzeba być zadowolonym. Wydaje mi się, że zawodnicy są w pełni świadomi tego, że popełnili jakiś błąd w ubiegłym sezonie, gdzie to zwycięstwo w polskiej lidze im uciekło na samym finiszu rozgrywek i są świadomi tego, żeby nie popełnić takiego błędu w tych rozgrywkach. Z jednej strony zawodnicy doświadczeni wnieśli bardzo dużo do zespołu. Było wiele momentów, gdzie oni rzeczywiście wzięli na siebie odpowiedzialność za te spotkania, ale były też momenty, gdzie ta starszyzna, że tak powiem, nie grała tak, jakbyśmy oczekiwali, chociaż tych momentów było naprawdę niewiele. I wtedy młodzież nam pomogła bardzo dużo i to oni często byli protagonistami w niektórych spotkaniach. Także to na pewno bardzo ważne. Kolejną rzeczą to ta regularność. My nawet wtedy w tych spotkaniach, o których żeśmy wspominali, że nie zdobyliśmy kompletu punktów, to jednak drużyna grała na swoim poziomie. Ta równa, stabilna gra no, pozwoliła nam na osiągnięcie takiego, a nie innego wyniku i to na pewno jest jeden z elementów, który żeśmy wyeliminowali i to dało efekt. Nie traciliśmy punktów tam, gdzie powinniśmy wygrywać. Ale na pewno postać Daniela Łukasika na początku sezonu, kiedy on wskoczył do pierwszego składu, grał w europejskich pucharach, grał na początku ligi i robił to bardzo dobrze. Później miał lekki kryzys formy, ale znakomicie go zastąpił Dominik Furman. Nie mówiąc już o wkładzie Kuby Koseckiego do tego zespołu, gdzie jest to zawodnik troszeczkę innego typu.
My gramy piłkę kombinacyjną, piłkę często na niezłym, jak na polskie warunki, poziomie technicznym. Nie chcę przez to powiedzieć, że Kuba nie jest technicznym zawodnikiem, ale jest zawodnikiem troszeczkę innym, bo ma straszny ciąg na bramkę, potrafi znakomicie wykorzystać swoją szybkość i siać mnóstwo zamieszania w defensywie przeciwnika i to też była niesamowicie ważna postać w tej pierwszej rundzie. Mnie martwiła tylko jedna rzecz, czy ci młodzi zawodnicy, którzy pokazali się z dobrej strony w meczach sparingowych, a przecież nie jest to to samo, bo wiadomo, że zupełnie inne obciążenia psychiczne ciążą na tych zawodnikach w meczach oficjalnych. I tego się obawiałem. Dostali swoją szansę, wykorzystali ją bardzo dobrze. No i wypada się tylko i wyłącznie cieszyć i myśleć o tym, aby mieli kolejną taką udaną rundę jak tą pierwszą. Mieliśmy troszeczkę szczęścia, że ci doświadczeni zawodnicy, mam tu na myśli przede wszystkim zawodników z linii ofensywnej. W pierwszej części sezonu Marek Saganowski, gdzie też różnie się mówiło o tym transferze, no, dał drużynie niesamowicie dużo. Później Marek wypadł, ale cały czas, całą rundę na bardzo wysokim poziomie grał zarówno Radovic, jak i Daniel Ljuboja. Daniel, który strzelał mnóstwo bramek, mnóstwo bramek bardzo ważnych w wielu, wielu spotkaniach. No, ja się cieszyłem, a z jednej strony, z drugiej strony też obawiałem, żeby Daniel nie miał jakiejś kontuzji czy Radovic, bo to byli, są dwaj zawodnicy niesamowicie ważni, jeśli chodzi o aspekt ofensywny tej drużyny. Trudno powiedzieć, jak ta sytuacja będzie wyglądała, czy z Efirem, bo ja tak naprawdę to szczerze mówiąc nie znam dokładnie i dobrze tego zawodnika, będę mu się bacznie przyglądał wtedy, kiedy już zacznie treningi z drużyną i wtedy ocenię jego umiejętności. Rafał Wolski już pokazał, na co go stać, ale no, mam nadzieję, że się wyleczy z tej kontuzji i też zacznie normalnie trenować z nami, bo widać, że ma ogromne chęci, żeby zacząć grać. No ale też myślałem, że Rafała będę miał po nie wiem, chociaż po miesiącu po operacji, a proszę zobaczyć, że musieliśmy czekać całą rundę i nie doczekaliśmy się, żeby Rafał wystąpił w tym spotkaniu. Zobaczymy, jak się potoczą losy Marka Saganowskiego, bo to, co pokazał, to nie ulega wątpliwości, że też by nam się przydał na wiosnę. Fajna, fajna opcja zawsze jest z Radovicem. Radovic, który nie ma w tym sezonie żadnego problemu z tym, żeby grać na boku i z tym, żeby grać za Danielem Luboją. Także w takim ustawieniu już graliśmy, że Daniel grał za Markiem Saganowskim i grał Rado na boku. Gdyby wszedł Rafał Wolski, no byśmy zobaczyli, czy możemy sobie pozwolić na to, aby zrezygnować z jednego defensywnego pomocnika i umieścić tam Rafała na przykład razem z Danielem Luboją. Będzie też większa możliwość, żeby oszczędzać troszeczkę, że tak powiem, czy Marka Saganowskiego, który też ma swoje lata, tak samo jak Daniel Ljuboja, który ma swoje problemy z tymi jego przywodzicielami, ale to już by zależało od sytuacji boiskowej w danym spotkaniu. Wtedy tymi siłami tych zawodników można szafować o wiele lepiej. Na pewno martwi, no martwi, ale z drugiej strony to, że jest zainteresowanie naszymi zawodnikami, oznacza to, że nie tylko, że jesteśmy liderem naszej ekstraklasy, ale że ci chłopcy grają dobrze w piłkę. Ktoś, kto przyjeżdża ich oglądać, jest nimi zainteresowany. To jest fajna sprawa. Ale nie zwykłem płakać, narzekać i mam nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie po tym zimowym okienku transferowym. Chociaż się spodziewam, że coś takiego może być, ale nie wiem w jakim stopniu, na ile duża ilość zawodników może odejść. I wtedy będę się martwił, kim ich zastąpić i zdaję sobie również sprawę z tego, że w innych klubach też się nie przelewa i też może dojść do wielu zmian. Także no, spokojnie patrzę na tą sprawę, ale nie zapominam o tym, że taka sytuacja może mieć miejsce. Dlatego też często wspominałem o tym, że fajnymi wzmocnieniami byliby ci zawodnicy, którzy albo grali mało, albo w ogóle nie mogli grać w tej rundzie, a tych zawodników no jest kilku, którzy mogliby jeszcze podnieść poziom naszej drużyny. No jest wielu zawodników w różnych klubach, którzy na pewno by w Legii mogli zaistnieć, ale no, to wszyscy wiemy, o kim myślimy. Ja tu nie mam zamiaru mówić oficjalnie, że ten, tamten czy jeszcze inny zawodnik na pewno wniósłby dużo do naszego zespołu, bo to w jakimś sensie jest promowanie nie swojego towaru. Ja też doradzałem Rybie, żeby Nie szedł, no może nie doradzałem, bo mnie już w Legii nie było, ale ja na jego miejscu bym nie skorzystał z takiej oferty, bo Ryba był zawodnikiem, który był czołową postacią Legii Warszawa, który grał już w reprezentacji i wcześniej czy później na pewno by miał oferty z zagranicznych klubów i być może z lepszych lig. Wybrał tak, a nie inaczej. Sądzę, że Legia na tym na pewno nie straciła, a decyzja, jaką podjął, no to jest w takim wieku, gdzie już musi podejmować poważne decyzje, jeśli chodzi o swoją karierę. Wydaje mi się, że nie żałuje dzisiaj tego, że wyjechał, ale tak do końca nie wiem. Ale też były takie sytuacje, gdzie ja mogłem sobie pozwolić na taką roszadę, że Jędrzejczyk gra na pozycji stopera i wtedy zwalnia się miejsce dla Kuby Rzeźniczaka. Oprócz tego, że wtedy, kiedy wiem, że nie może zagrać jeden z tych zawodników, to drugi go zastąpi i poziom na tej pozycji na pewno się nie obniży. Były również i takie sytuacje, gdzie wtedy, kiedy nie mógł zagrać Kuba Wawrzyniak, zastąpił go Rzeźniczak na lewej obronie i wywiązał się z tego zadania naprawdę, naprawdę dobrze. No nie, już decyzja zapadła wcześniej, jeśli chodzi o Kneżewicza w klubie. Ja w ogóle go nie miałem na żadnym treningu praktycznie, chociaż skłamałbym, bo raz trenował z nami pół godzinki chyba, bo brakowało jednego zawodnika i trenował sobie z boku, to go poprosiłem, żeby uzupełnił, że tak powiem, skład treningowy naszej drużyny. Zostaliśmy przy tym składzie personalnym w obronie, jaki mamy i ta sytuacja z Kneżewiczem na dzień dzisiejszy jest jaka jest i ja nie mam zamiaru się w nią wgłębiać. Damian gra praktycznie zawsze wtedy, kiedy jest zdrowy w Piaście Gliwice. To, że są z niego zadowoleni, gra dobrze, to super sprawa i fajnie. To co nie oznacza, że Daniel grałby tyle samo w Legii. Być może, jeśli sytuacja się zmieni dosyć dużo w okienku transferowym zimowym, będziemy się zastanawiali nad taką opcją, ale na dzień dzisiejszy, dzisiaj jakbym miał odpowiedzieć na to pytanie, to Daniel zostaje w Piaście Gliwice. No cieszy, na pewno cieszy, no bo jednak w środowisku piłkarskim wszyscy się znamy, zawodnicy komentują różne sytuacje między sobą, no ale ja nie wiem od środka, nie znam, jak pracują inni trenerzy. To są moi koledzy po fachu, jedni bliżsi, drudzy dalsi, ale zachowanie tych trenerów na co dzień w klubie ja nie znam, nie mogę powiedzieć, W jaki sposób oni pracują, ale no jest to fajna sprawa po prostu, no, że zawodnicy w ten sposób się wypowiadają na mój temat. Nie wiem, ja mam raczej dość prostą filozofię. Wtedy, kiedy jest praca, to jest praca. Wtedy, kiedy można pożartować i pobawić się, no to też nie ma sprawy, ale zawodnik to musi wyczuć i musi wiedzieć, kiedy, co, gdzie, jak. I wydaje mi się, że pod wieloma względami już mnie troszeczkę zawodnicy przeczytali, że jeśli oni dają ze swojej strony naprawdę dużo, to jestem trenerem, który daje szansę gry. Jestem trenerem, który nie skreśla tak łatwo po niewykorzystaniu swojej szansy i w każdym momencie widząc, że na treningach rzeczywiście zawodnik prezentuje się dobrze, w każdej chwili ma szansę wskoczenia do pierwszego składu, nie tylko w Pucharze Polski, ale również w Ekstraklasie. Czasem człowiek myśli i go dobija, dlaczego nawet w takiej sytuacji nie jesteśmy w stanie no, zapełnić tego stadionu, stworzyć taką atmosferę, jaką potrafią ci kibice przecież stworzyć. A z drugiej strony myślę sobie, no przecież Legia Warszawa jest drużyną, która no poza dwoma miastami w Polsce, Sosnowcem i Szczecinem, no jest nie tyle nielubiana, w wielu, wielu przypadkach wręcz znienawidzona i to też powoduje, że Legia tak rzadko osiąga ten swój najwyższy cel. Nam się przytrafia taka okazja i też nie potrafimy tego wykorzystać, a powinniśmy być wszyscy razem złączeni, bo naprawdę wtedy jest o wiele, wiele łatwiej osiągnąć wspólnie założony cel. Są dwie drużyny, które są dosyć daleko, czy ich szanse no, nie są za duże na to, aby odrobić straty do miejsc, które pozwalają na utrzymanie w lidze. I jeśli po trzech, czterech kolejkach ta sytuacja będzie podobna do dzisiejszej, no wtedy te pozostałe drużyny już nie będą tak zmotywowane, tak ambicjonalnie podchodziły do każdego meczu, bo jednak to widmo gdzieś tam miejsc spadkowych jest bardzo daleko, a to nie jest to samo, to nie jest to samo. Wiadomo, że każdy chce wygrywać i tak dalej, ale jak troszeczkę pod tyłkiem się pali, że tak powiem, to zawodnik zawsze jest w stanie wykrzesać z siebie dużo, dużo więcej. Masz bardzo dużo do stracenia i mało do zyskania, bo każdy oczekuje od ciebie i my sami od siebie, że w tych spotkaniach trzeba po prostu zdobyć 3 punkty. Wtedy, kiedy się to nie udaje, no to wiadomo, jaka jest opinia wszystkich i jaki jest stan psychiczny zawodników. No bo przecież gramy o najwyższe cele, jeśli się potykasz z takimi drużynami, od których I teoretycznie, i praktycznie jesteś zdecydowanie lepszym, to powinieneś wygrywać. Stąd też taka sytuacja nasza po tej pierwszej rundzie, że takich wpadek mieliśmy naprawdę bardzo, bardzo mało albo ich nie było, no bo jednak nawet ta porażka z Jagiellonią to jest drużyna, która pokazała, że jednak w meczach wyjazdowych no, potrafi grać znakomicie i pokonywać no, tuzów naszej ligi.